I rozpoczynam posiedzenie Komisji Bezpieczeństwa z proponowanym porządkiem obrad. Analiza bezpieczeństwa publicznego na terenie powiatu tomaszowskiego za okres 10 miesięcy bieżącego roku. Przedstawiciel policji bym prosił. Ocena stanu bezpieczeństwa na terenach rekreacyjnych powiatu w okresie letnim bieżącego roku. Przedstawiciel policji, Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego, Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej. Analiza zagrożeń w ruchu drogowym za okres 10 miesięcy bieżącego roku. Proszę o przedstawiciela policji. Ocena zagrożenia pożarowego na terenie powiatu za okres 10 miesięcy 2011 roku. Komendant Powiatowy Państwowej Straży Pożarnej. Panie komendancie, prosiłbym o taką analizę.
Skupię tu się na danych statystycznych w oparciu o biuletyn statystyczny, czyli dotyczących postępowań przygotowawczych w gruncie rzeczy. Danych ogólnych przestępstw w sumie wszczęto, postępowań przygotowawczych wszczęto mniej niż w ubiegłym roku, to jest 2384, w ubiegłym roku było 2567, czyli ta dynamika, którą operujemy w stosunku do roku ubiegłego, wyszła na poziomie 92,9%. W rozbiciu na powiat, czyli samo KPP Tomaszów, czyli miasto i gminę Tomaszów, takich zdarzeń przestępczych zaistniało 1747, czyli też jest spadek, dynamika na poziomie 94,6. Na terenie działania komisariatu Czerniewice dynamika wyniosła 93,6%, czyli 365 do 390 i na terenie Rokicin, czyli tutaj najbardziej spadek przestępczości mamy odnotowany, bo dynamika wyszła na poziomie 82,5%. W liczbach bezwzględnych to jest 259 w tym roku za 10 miesięcy do 314 w roku ubiegłym. W zakresie skuteczności działań naszych w okresie wakacyjnym i wykorzystania służb ponadnormatywnych, tu w zakresie Zalewu Sulejowskiego mamy stały spadek jakichkolwiek zdarzeń dotyczących działań przestępczych. W roku ubiegłym takich zdarzeń było 20, w tym 15 przestępstw kryminalnych i 5 nietrzeźwych kierujących. W roku ubiegłym, czyli 2010, było 22, 14 kryminalnych, 8 nietrzeźwych. W 2009 20, 15 i 15 przestępstw kryminalnych, 5 nietrzeźwych, czyli identyczne dane. Ta przestępczość stosunkowo spada i utrzymuje się na zbliżonym poziomie. W zakresie W zakresie naszego współdziałania tutaj również z WOPR-em zanotowaliśmy jedno utonięcie, to było 14 maja, w sumie jeszcze przed pełnym rozruchem zabezpieczenia nad Zalewem Sulejowskim. To było 14 maja, około godziny 00, jeszcze przed, znaczy zerowej, mieszkaniec Łodzi wszedł do wody i po odpłynięciu od zapory około 5 metrów od brzegu utonął. W zakresie samego zabezpieczenia działań nad zalewą, już takiego tutaj stricte przeciwdziałania ewentualnym utonięciom, tutaj na pewno kolega uzupełni mnie, bo tych zdarzeń WOPR wykonywał, interwencji wykonywał zdecydowanie więcej niż moi funkcjonariusze, którzy tam pracują nie pracują w systemie ciągłym, tylko jedną do dwóch zmian. Tu bez pomocy i współpracy WOPR-u praktycznie tych służb byłoby jeszcze mniej, ale tutaj bardzo dobrze się współpraca układała i myślę, że w przyszłym roku co najmniej na takim samym poziomie albo jeszcze lepiej będzie się układać.
Ogółem ratownicy Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego społecznie przepracowali 1805 godzin. Poza tym ratownicy 35 razy pełnili dyżur na wodzie wraz z Policją Wodną w Smardzewicach. Jest to sporo, jak Państwo widzicie. Oraz przepracowali na kąpieliskach strzeżonych, czyli etatowo w Smardzewicach nad Zalewem Sulejowskim i nad rzeką Pilicą łącznie 992 godziny, udzielając pierwszej pomocy w 25 przypadkach. Ratownicy WOPR 5 razy zabezpieczali nad Zalewem Sulejowskim różnego rodzaju regaty organizowane przez Polski Związek Żeglarski i Ligę Morską i Rzeczną. Zabezpieczaliśmy czterokrotnie ćwiczenia wojskowe połączonych służb Policji, Straży Rabackiej, Straży Miejskiej Województwa Łódzkiego. To były takie dosyć duże imprezy, gdzie tam POPR zebrał spore pochwały od organizatorów. Przeprowadziliśmy w szkołach tomaszowskich przed sezonem 8 pogadanek na temat bezpiecznych wakacji. Łącznie na kąpieliskach i na plażach w Borkach udzielono 30 razy pierwszej pomocy rany nóg, rąk, omdlenia, ukąszenia owadów. 5 razy podjęto akcje ratunkowe, ratując życie ludziom na wodzie. Byli to 2 razy wędkarze, Dwie młode kobiety z materaca spadły też w stanie wskazującym na spożycie. Koledzy wyratowali. I wypłynięcia do tonących, jeszcze raz tutaj wędkarzy, deskarzy, 5 razy podnoszenie wywróconego sprzętu typu Omegi. Głównie te odkryto pokładowe się wywracają.
I proszę o ocenę zagrożenia pożarowego na terenie powiatu za 10 miesięcy 2011.
Odnotowaliśmy na terenie powiatu 1202 zdarzenia, z czego 506 to były pożary, w tym małe 478, średnie 27 i jeden pożar duży. 667 miejscowych zagrożeń, z czego małych było 629, lokalnych 38. W stosunku do roku poprzedniego za ten sam okres odnotowaliśmy wzrost o 205 zdarzeń, co stanowi 20,5%. I tak pożarów w 2010 było na naszym terenie w tym okresie 348, w roku bieżącym 506, miejscowych zagrożeń 612, w roku bieżącym 667. Najwięcej zdarzeń odnotowaliśmy na terenie miasta, 633 zdarzenia, gminy Tomaszów 107, gminy Ujazd 92, najmniej na terenie gminy Będków 22 i gminy Żerechlinek 21 zdarzeń. Jeżeli chodzi o ofiary śmiertelne w wypadkach i pożarach w roku 2010 24 ofiary śmiertelne, w 2011 również 24 ofiary śmiertelne. Ranni w 2010 238 osób, w roku bieżącym 235, czyli ten sam poziom. Straty odnotowane w wypadkach i pożarach w roku 2010 13 800 000 złotych, w roku bieżącym 15 600 000 złotych. Czyli tutaj w tych stratach wzrost, ale no, przede wszystkim jedno zdarzenie miało na to wpływ. Pożar dźwigu, takiego żurawia ciężkiego na trasie w Emilianowie, to ponad 4 miliony złotych, czyli 1/4 ten pożar tego dźwigu strat nam załatwił. Charakterystyczne zdarzenia w roku bieżącym to zaczęliśmy rok od 1 stycznia. Eminów, miejscowość, pożar budynku mieszkalnego, 3 ofiary śmiertelne.
Drewniany budynek, jakaś poświąteczna impreza zakończyła się, były 3 ofiary śmiertelne. Następny wypadek, znaczy pożar, 22 sierpień. Budynek wielorodzinny w Tomaszowie, jedna ofiara śmiertelna, dwie osoby ranne. Z miejscowych zagrożeń charakterystyczne zdarzenia. 25 marzec, godziny wieczorne, jeszcze zima. Dwie osoby wzywały, zima i warunki już praktycznie nocne, dwie osoby wzywały na zalewie pomocy. Przewróciło się dwóch młodych ludzi, wędkarzy na łódce. No, dojechaliśmy do miejsca i jeszcze bez użycia sprzętu wodnego strażacy skoczyli po tych ludzi do wody i wyciągnęli ich, ratowali. Później następne charakterystyczne zdarzenie to był wypadek na kopalni Biała Góra, poszukiwania mężczyzny, pracownika, który wpadł do rozpadliny. Akcja trwała od 28 kwietnia do 7 maja, ale Państwowa Straż Pożarna była tylko służbą pomocniczą, bo zgodnie z prawem górniczym akcją kierował wyznaczony kierownik z kopalni i przede wszystkim były używana do poszukiwania Okręgowa Stacja Ratownictwa Górniczego z Wodzisława Śląskiego. No i tak po tych wszystkich dniach strażacy musieli znaleźć. 3 październik, wykolejenie się elektrowozu i dwóch wagonów z olejem opałowym w miejscowości Brzustów, gmina Iłowiec. Poza tymi zdarzeniami, które wymieniłem, no większość to były zdarzenia i pożary, no można powiedzieć, powtarzające się, no, nie charakteryzujące się jakimiś no, nadzwyczajnymi znamionami niebezpieczeństwa. No to by miało wszystko.
Dobrze. Przechodzimy do punktu czwartego. Analiza zagrożeń w ruchu drogowym za okres 10 miesięcy bieżącego roku.
2011 rok, 10 miesięcy. Pierwszy raz od kilku lat zanotowaliśmy wyraźny spadek i poprawę bezpieczeństwa w ruchu drogowym na terenie całego powiatu. Jeśli chodzi o wypadki drogowe, zanotowaliśmy ich o 67 mniej niż w roku ubiegłym. 10 osób zabitych mniej niż w roku ubiegłym, czyli to jest 50%, 80 osób rannych mniej i około 100 kolizji drogowych, czyli tych zdarzeń o mniejszym kalibrze mniej. Jest to od 2008 roku, nawet wcześniej, jest to najlepszy okres 10 miesięcy, jeśli chodzi o bezpieczeństwo ruchu drogowego. Co się na to złożyło, trudno powiedzieć, bo stan motoryzacji co prawda nie maleje, a rośnie. Być może, że spowodowane to było tutaj remontem głównego ciągu komunikacyjnego przebiegającego przez powiat tomaszowski.
Jakieś uwagi jeszcze? Pytania? Jeżeli nie ma, to bardzo Państwu dziękuję za dzisiejsze spotkanie i zamykam posiedzenie Komisji Bezpieczeństwa przy Straży Pożarnej.
Wszystkiego.